Siema człowieki! Ale to jest fajna gra, mówię wam. Nazywa się Armyforce. Tak, patrzcie. Założyłem konto. Nazywam się Król Julian. I gram z jakimś syskiem kropka P L, tak. I będziemy się nawzajem tutaj tłuc się po tych... Tu będziemy się nawzajem tłuc normalnie. Kurczę, co on robi? Ej, kolego! Jak mam wygrać, jak ciągle strzelasz? Ja mogę strzelać. O, ty! Poczekamy, aż wyjdzie. <laughs> Ale jestem genialny. Ej! Ej no! Ja mam zabijać, a nie ty mnie! Co za ułomne ludzie! Normalnie. Normalnie ułomne ludzie, no. O kurczę, on tam jest! Tak! Headshot! <laughs> Haha! No i co, Sesko, ha? Jak się teraz masz? Wygrałem, a ty nie. Haha. Ale jestem super. A gdzie on jest, pytanie? A? Idziemy, kurczę, na banana. A? Ej, co on robi? Tam jest. Zatłukę go. Gdzie on jest? O ty zesty! A, lagi! Co za lagi, no. No nie, no. Kiedy on zrozumie, że to ja mam zabijać, a nie on? Gdzie on jest? To jakieś ludzie? Też pewnie ułomne. A? Ej, gdzie on jest? A? O ty!
Tam się chowasz. A koko, widzę cię. Tak, zabiłem. Jokilacesek kropka p l. No i co, Sesku, ha? Ja wygrałem znowu, a ty nie. Jak to Julose? Sam żeś jest Julose. Restarting round in dwa, jeden i kabum! No. Spawn protection. Dobra. Gdzie on jest? Seba Liphas Joined. A ja jestem w którym teamie, no? A, niebieskim, okej. Może być. A! A! Ludzie no! Ej! Gdzie on jest? Tam gdzieś jest! Gdzie on jest? A! Poczekamy, aż się wyjawi. A szybko wyłaź! Chcę cię zabić! No nic ci nie zrobię przecież! Chodź tu! A! O nie no! Co to miało być? A, zaraz to! Ja go zabiłem? A, nie zabiłem go. Trudno no. A koko, widzę cię. Ej no! Kurczę. Tak, zabiłem cię! Haha. I co? Jak się teraz masz? Ha? Podejdziemy do niego? I co mu jeszcze zrobimy? Złego. <gasps> Nie! To przecież Marys! <gasps> Nie! Tyle jeszcze mógł nakręcić tyłkiem! Czemu to było on akurat? Ale to nie jest Marys, jakaś żałosna podróba, nie, jedź stąd.
Idziemy. Jakieś skrzynia. Jakiś Loki has joined. Ej! Koleżko! A! Ej no! Ej no! Co mnie bijesz? Jak mam wygrać, jak mnie ciągle bijesz ty? Normalnie ułomne ludzie tu mieszkają. Doły kopać, a nie tutaj na kompach grać. Doły kopać, jak takie ułomne jesteście. A! Okej, on jest ze mną, dobra. Co on tam napisał? A, ej no! Co nie? Ej no! Dobra, teraz na poważnie. Ale jest ze mną? A, to... Tak, zabiłem cię! I co? No. A! Idziemy na banana, kurczę! Albo nie! Strzelają! Okej. Okay. A! Ładowanie. No nie no! Jak to Loki? Przecież Loki był w mojej drużynie chyba, no. Czy nie? Nie wiem to. Właśnie, trzeba znaleźć w końcu Morysa. Jak się w poprzednim odcinku zgubił, to może jeszcze znajdziemy czas, żeby go odnaleźć. Jakaś ciężarówka, jakiś Andr, jakiś Miki City. A! Ej no! Jaki ładny księżyc za to jest. Kurczę, ale głośno strzelają, przyciszam. Spawny prote... Ej no! Przeczytać się nie da nawet. Tam są! Widzę! Ej no! Jak to Julose znowu? Ja cię. Co tu pisze?
Miki City. Ej no! Nie wchodź to teraz, ja nagrywam ty! Ej no! Kurczę, bo mi to... Mart mi tu wchodzi do pokoju, a ja tu nagrywam przecież, no. Znowu mnie zabili, no. Normalnie ułomne ludzie, przecież to ja mam zabijać, a nie oni. Jak mam wygrać? Z który raz ja to powtarzam? Nie! Zostałem sam. Nie wchodź to! Teraz ja nagrywam, ty. Szybko na banana!
Nie pójdzie na
Na banana! Nie na banana.
obecnie
Na banana nie wchodzimy na razie. Kurczę, ale głośno strzelają, no. Ej no!
chociaż chociaż czasami i to natychmiast.
Boże. Nie no, to ciągle zabijają.
O, zapomniałem, zapomniałem powiedzieć, że ma być potem
Nie no.
banana. A on, a potem
Dobra, teraz się nie cackamy. Idziemy z tym koksem. Nie wchodź to, teraz ja nagrywam. No nie wchodź to, ty! Boże. Przepraszam, mikrofon mi się zwalił. O mój Boże. No nie no. Jak ja mam w to grać? Inny pokój chcę. Czekajcie, ile to się nagrywa? dziesięć minut, okej. To jeszcze chwilę sobie pogramy. Ej no. Ej, nie tłuc mnie. Ja jestem królem, nie masz prawa mnie tłuc. Ty. Gdzie oni są w ogóle? Tam gdzieś. No, ej no. Dobra. To wszystko nie ma sensu. Także... Także... Niestety, dzisiejszy odcinek wyszedł nie za dobrze. Normalnie ułomne ludzie tu są. To ja miałem ich zabijać, a nie oni mnie. Także... Także cóż no. Żegnam się z wami na razie. Oj, mikrofon! Nie no! Mikrofon mi spada, kurczę.
Także żegnam się z wami. Cześć i widzimy się w następnym odcinku. Może coś z Minecrafta znowu nagram, nie wiem. Także cześć.